Marcin Rogacewicz przerwał milczenie po pierwszym odcinku Tzg. Takiego wyznania nikt się nie spodziewał. Pierwszy odcinek jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami dostarczył widzom ogromnych emocji. Jednym z najbardziej komentowanych momentów wieczoru był namiętny pocałunek Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. Po emisji odcinka para szybko uciekła ze studia. Następnego dnia przyszedł jednak moment na zaskakujące wyznania. Na Instagramie Agnieszki Kaczorowskiej pojawiło się wspólne nagranie z partnerem. Nie było tam wielkich czułości, ale trudno było nie zauważyć, że oboje są w sobie po uszy zakochani. Rogacewicz praktycznie przez cały czas trzymał się blisko ukochanej, a na jego twarzy malowało się wzruszenie. Z fanami jako pierwsza przywitała się Agnieszka Kaczorowska. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek po pierwszym live'sie. Słuchajcie, no to jest kosmos, emocjonalny kosmos, Armagedon, rollercoaster, zaczęła Agnieszka z promiennym uśmiechem. Zaskakujące wyznanie Rogacewicza po Tańcu z Gwiazdami. Marcin Rogacewicz włączył się od razu. Nie mogłem zasnąć do trzeciej. Do tej pory nie mogę się pozbierać po tym, ale jestem totalnie wzruszony. Dziękuję ci, że zatańczyłem swój pierwszy taniec w życiu, powiedział. I to jak, odpowiedziała mu Kaczorowska z uśmiechem. Aktor nie krył emocji. Wycieram oczy co chwilę po prostu i jestem totalnie wzruszony. No i co? Do roboty? Zachęcił ukochaną. Do roboty, bo teraz mamy 5 dni na nowy taniec, potwierdziła tancerka. Na zakończenie Marcin Rogacewicz dodał, że już rozumie, o czym mówiła. Trzymajcie kciuki, poprosił obserwatorów. Widać było, że para żyje jeszcze wydarzeniami z poprzedniego wieczoru. Choć nie padło ani jedno słowo na temat kontrowersyjnego pocałunku, ich wzajemne gesty i bliskość mówiły więcej niż słowa. Rogacewicz nie krył, że udział w programie jest dla niego ogromnym przeżyciem, a Kaczorowska, jako doświadczona uczestniczka, wydawała się nie tylko partnerką taneczną, ale także wsparciem w emocjonalnej drodze.